O, koteł nasłał? <laughs> Dzień dobry, drugi dzień. Tak, dziś dobrze, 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 dobrze. Wczoraj było grzecznie, więc dzisiaj dobrze. Troszkę później, bo musiałem popracować na urlopie. Jak każdy zresztą. Aha, znowu nie działa. Zajebiście się robi. O. Zaczynam być coraz bardziej przerażony sytuacją, kiedy klikasz i nic nie działa. Patrzyłeś, ile jest naładowane?
Pięć.
O, szósta się słabiej świeci, wiesz? Ona się na zielono świeci. Dzisiaj plan, czy ambitny? Nie, dzisiaj Wetlina. Nie byłem tam na Wetlinie. W ostatni raz byłem na Wetlinie w dwa tysiące jedenastym. Nie, w dwa tysiące dwunastym. Ostatni raz byłem na Wetlinie. No, ale teraz Wetliną sobie wejdziemy. Czyli najprostszy szlak w Bieszczadach. I tą Wetliną przejdziemy sobie. Bluzę wziąłem?
No raczej nie. Wziąć?
Weź, no, poproszę. Bo ja ją zwinąłem i chciałem wziąć. No i Wetliną sobie przejdziemy na mm, Smerek. To taki szczyt, który, na którym akurat byłem w dziewiętnastym roku. Zejdziemy dołem. Jak już zejdziemy dołem, to wrócimy z buta do miejsca, gdzie zostawimy Fiata. Więc tak to wygląda. Chłopaki mi już wysłali tutaj, gdzie się zakotwiczyć. A więc to jest w plusie. No i tyle. Bardzo aktywny wyjazd. sto osiem kilo waży już. Zajazd. Co? Nie. Gdzieś ją zwinąłem i na kanapie leży albo na stole. A w przedpokoju? Masakra. Dobra, słuchajcie, jedziemy, bo daleko, daleko, daleko i tupiemy. A, w ogóle aktywny wyjazd, dobra, zgubiłeś wątek. Z siedemdziesiąt kilometrów z buta zrobiliśmy w pięć dni? No. No, dzisiaj pogoda pizga złem. Idziemy tutaj na szczyt, najprostszy szczyt, czyli chatka puchatka tam u góry. Parking w miarę pusty. I potem szczytem sobie tu, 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 tu. Tam jest smerek. Tam albo kawałek dalej smerek. Zejdziemy sobie smerkiem i tu wrócimy z buta. Znaczy, przynajmniej taki jest plan. Nie wiem, czy przypadkiem Marcin zaraz nie powie, że e, będzie chciał autobusem wracać. Ale to zobaczymy. Przemęczymy i tyle. Ale widok jest piękny. Będziemy focić ludzi, jak wrócimy. Jak wrócimy, to postawimy sobie tam na skraju ferkę i będziemy focić. Schronisko, chatka, puchatka rozebrane, złożone od nowa, nieodebrane, więc nie skorzystamy. No i najciekawsze, po jedenastu latach trasa szlaku jest zmieniona totalnie. I totalnie nie jest już aż tak łatwo, jak było, bo idziesz płaskim, potem schodami. Jakby cały czas tam było prosto. No teraz, ale dobrze. Po pięciu dniach, to jest piąty dzień mordowania się i braku pełnej regeneracji, nawet najprostszy szlak odczuwa się jako coś dużego. Dobre sobie, słuchajcie. Dwa kilometry napiżdżania cały czas pod górkę. I to tak ostro. Aż się ojciec dyrektor zgubił.
Więc poczekam, ale wygląda mi to tam na końcu, na wejście na powiedzmy szczyt. Co oznacza, że wtedy jedna czwarta trasy albo jedna piąta dopiero za nami. I to daje, nie? Takie dwa kilometry pod górkę, czterdzieści minut drałowania. To jest jakieś czterysta pięćset kalorii w minusie. No tak. Teraz sobie nie skręć kostki, baranie. Nie wiem, czy dużo ponagrywam stąd, bo tak wieje, że masakra. Ale ciśniemy, ciśniemy do chatki, chatką do smerka. Nie poddajemy się. Właśnie mi olśniło, że pieprzę głupoty. W dziewiętnastym tu byłem, ale nie na tym szlaku, w sensie z tej strony. Ale też byłem w osiemnastym roku ramem, pojechaliśmy z sąsiadami z e, Gostomka i na Smerek wchodziliśmy, tak. Nawet vlog był z tego, tak. Teraz mi olśniło, ale tutaj nie wchodziliśmy. Chatka już blisko, a my musimy nie ten szczyt, tylko za tym szczytem jest jeszcze jeden szczyt. Pierwsza przerwa po godzinie! Nie wiem, czy mnie słychać, bo tak wieje. No i teraz idziemy tam, dokąd kamera sięga. Stasiu, tak dozumuj. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze za musimy znaleźć jeden szczyt, bo mi go brakuje w nomenklaturze. Ha! Ale tam wiało. Dziadostwo. Ale dobrze. To są błędy życia, które popełniałem, wiecie? Eee, no bo dla mnie błędem życia było to, że nie chodziłem tutaj. Dla mnie to było wejść na szczyt, to był koniec, a przecież tracimy wszystko to, co najpiękniejsze dookoła. Dobra, ciśniem. A może tam już jest smerek? Nie pamiętam. Co? Właśnie zobaczymy, bo to może już jest tam smerek. To już by było bardzo proste. No i do Tupali, do następnego szczytu. Teraz tylko wbitka po schodach i jest pięknie. Tylko nie liczcie, ile razy użyłem tego słowa, co przed chwilą, że jest pięknie. Ciśniem dalej. pięć kilometrów za nami. dwa i pół wspinaczki, dwa i pół wędrówki. I nie wiem, ile jeszcze przed nami. I mamy to gdzieś. Jest po prostu, no już sami wiecie, jak jest. Jest idealnie. Nie, Marcinku? Aha. O, jak dobrze, zeszliśmy na chwilę od wiatru. sześć i pół kilometra za nami. I tak orientacyjnie jeszcze do finału chodzenia po górach jakieś trzy i pół. Zejście kolejne trzy i powrót dziesięć, to jakieś dwadzieścia trzy kilometry dzisiaj. Marcin jest przeszczęśliwy z tego tytułu. Ja też. Więc dobrze, dobrze. To już jutro w ogóle będę ważył sto siedem.
No ale tak jest. No w ogóle zobaczcie, jaki tu jest lasek w górach, jaki zupełnie jest inny klimat. A to, co widzicie tu, ten kolor taki biało wchodzący w lekki róż, to są kwiaty. Myślałem, że to są skały z daleka, a to są połacie kwiatów. Zaraz będzie je widać bliżej. Piknie. Jest piknie. Ach. Zrobiliśmy to. dziesięć kilometrów po szczytach. Yeah. Trzy szczyty za nami. Yeah. Wow, ale wieje. Nawet nie wiem, jak nagrywać. Wiatr wieje, piach wali w oczy, ale zaraz trzeba lodóweczkę wyciągnąć i otworzyć nagrodę. Dobra, schodzimy w dół. Zobaczcie. Tam było z dziesięć stopni na tym wietrze, nie? Powiem wam, w takim outfitku dobrze, że w ogóle bluzę ze sobą wziąłem. Wywala mnie i mówi battery low, a jest dwadzieścia osiem procent. Dobra, nieważne. Schodzimy na dół i ciśniemy. Marcin twierdzi, że to kupa niedźwiedzia.
Tak. Specjalnie wygooglowałem.
Ja dzisiaj chyba za dużo wam nie ponagrywam, bo raz, że coś z baterią się dzieje, a dwa, przed chwilą miałem S D error. I oczywiście co? Przez wszystkie dni, jak jestem w Bieszczadach, nie zrzuciłem materiału do vloga. Dalej schodzimy, ale szacun, bo się pojawiły śmietniki. Uuu, i punkt kasowy już nieczynny. Haha. piętnaście za nami, kij wie ile przed nami, już trochę zmęczeni. Aj. Do drogi nam chwila została. Ja nic w ogóle nie jadłem od wczoraj, taki mądry jestem. Jakieś szesnaście za nami, ale jeszcze do parkingu dycha, więc Marcin mówi, że nie dojdzie. To będę łapał stopa pierwszy raz od... O Jezu, nie pamiętam kiedy. A! Dobra, mogliśmy wziąć busa, ja wolę stopa. Jest szesnasta sześć. Zobaczymy, ile zajmie mi zatrzymanie stopa.
Dziękujemy.
Dziękujemy. E, zatrzymanie stopa zajęło nam siedem minut, to pewnie przez ten mój medialny głupi ryj. Ale ten głupi medialny ryj też e, powoduje to, że jak nie zna ktoś i widzi wydziaranego typa stojącego na poboczu, to raczej nie zachęca do zebrania. Ale jedziemy najlepszą furą, jaka może być, czyli Asterką. No ja bym się nie śmiał, tak? To jest bardzo dobry wóz.
Najlepszy.
A jak? Dojechali, obfocili, Boża Asterka dowiozła do Fiata. Jest fajnie, słuchajcie, teraz jeszcze ja porobię zdjęcie, bo mi się ten punkt tutaj podoba. To musi być koniecznie Fiat postawiony. I będzie git. A, stare czasy, co? Idziemy na strumień w Smerku. Pięknie. To jeszcze wam się łazić chce. No, oczywiście, że chce się. Tylko tu są często spotykane niedźwiedzie. Ja z wami tutaj byłem na vlogu w dwa tysiące szesnastym roku. Eee, I nie ma pana aborygena pewnie. Pan aborygen to równy gość, tak go nazwaliśmy. Roboczy, przecudowna osoba, jeżeli chodzi o sympatyzm. Jakby tyle lat go też tam widzieliśmy, jeszcze zanim tu kładka była. Eee, właśnie zanim tu kładka była, eee, to pamiętam scenę, jak coś pionowo zjechało, przejechało rzekę i wjechało pionowo i wyjechało. Mówię, co tu się dzieje? A teraz jest kładka. Ta kładka, od której zaczął się mój lęk przestrzenny w ogóle. Czekajcie, muszę sprawdzić sobie coś na jajkach. Znaczy w okolicach, bo miałem kleszcza. Eee, wczoraj? Nie, przedwczoraj. Po tym długim spacerku był kleszcz. Więc tak to wygląda. Coś tu się buduje, tego tu nie było. O, i tu ludzi ktoś dojeżdża do domu. Tu? Czy to nie jest tu? Hmm. Cholera, nie pamiętam, czy to nie jest. Nie, właśnie patrzę, czy dróg nie pomyliłem, bo tam było rozwidlenie i... No tu już Ferrari byśmy...
No nie, nie zjechalibyśmy tu chyba.
Nie. Musimy iść tam dalej.
A to nie jest strona?
Jest strumyk, ale idziemy inną drogą, czyli tam. Trzeba. Tu się nie zjeżdża. Dobra, zaraz się widzimy. Genialne. Zakaz wjazdu nie dotyczy pojazdów moich przyjaciół, B P N, Lasów Państwowych, Straży Granicznej, Policji. Karol K. I to pewnie ten przesympatyczny człowiek się nazywa Karol. <laughs> Niesamowite. A, rumba? Nie, górą. Dobra. Górą przejdziemy. O.
A ja chyba.
Dołem. To jest piękne miejsce, słuchajcie, w Bieszczadach. Kiedyś tej kładki nie było, była tylko taka kawałek blaszanej kładki, nie? Więc no niesamowite. Coś cudownego. Powiem wam, chłop ma najlepszą miejscówkę na świecie do mieszkania. Tam kabel idzie, jeden z prądem. O. Nigdy tam nie byłem, ale tu za dużo niedźwiedzi jest w tym rejonie, więc nie interesuje mnie nawet to. Dobra, dotarli. Jezus, to już jest przemęczenie wielodniowe. O, dwadzieścia kilometrów pękło. dwa i pół tysiąca kalorii. A od poniedziałku zrobiłem ja ponad dziewięćdziesiąt pięć kilometrów pieszo. Dobry wynik, ale to nic, z czym bym chciał się chwalić, w sensie być dumnym, o. Bo jakbym chciał z buta dojść w Bieszczady, to musiałbym robić czterdzieści pięć dziennie, czyli w pięć dni musiałbym zrobić dwieście. Czyli jestem dopiero w połowie. Dobrze, słuchajcie, zanim podsumuję i skończę tego vloga, <clears throat> to co? No właśnie. Płatne lokowanie produktu, czyli Mubi kropka p l, czyli coś, na czym można, posłuchajcie, tak, zaoszczędzić sobie przy ubezpieczeniu, nie przepłacać, jeszcze dostać kasę gratis, więc a niedługo wchodzi Mubi Plus, więc to już w ogóle będzie ekstra petarda.
No właśnie, czym jest Mubi kropka p l? No właśnie, Mubi kropka p l, czyli porównywarka ubezpieczeń O C A C N W. Niby tylko wirtualna porównywarka, byście powiedzieli, ale nie do końca. Słuchajcie, współpracujemy już naprawdę kupę lat. Mogę tylko powiedzieć, że zrobiliśmy parę fajnych projektów i co o zgrozo, zaraz pewnie zrobimy znowu coś jeszcze w działaniach dla Was, ale do brzegu, żeby nie przedłużać tego lokowania. Mubi, jeżeli wejdziesz w opis filmu, znajdziesz tam link, pozwala Ci na jedną bardzo fajną rzecz. Wybrać sobie spośród kilkudziesięciu ofert ubezpieczenie O C, A C lub N W na Twój samochód w najtańszej możliwej formie. Wystarczy, że wprowadzisz dokładnie swoje dane. Dokładnie, nie okłamując, wiesz tam, że masz rok mniej, rok więcej, prawko i w ogóle, bo po co, to jest niepotrzebne nikomu. Wprowadzisz dokładnie dane Twojego samochodu, klikniesz oblicz i składki Ci się ułożą od najtańszej do najdroższej. I teraz na czym polega myk? Jeżeli się okaże, że najtańsza jest porównywalna z tym, co oferuje Ci Twój zaufany agent, to miej w świadomości i miej w potylicy, że w ciągu kilkunastu dni, czyli do miesiąca, sto pięćdziesiąt złotych przy pierwszym zakupie tej polisy wraca Ci jeszcze na konto. Czyli jak miałeś u agenta czterysta, a na Mubi czterysta pięćdziesiąt, to jeszcze sobie te sto pięćdziesiąt złotych odlicz, czyli nic trudnego. Dodatkowo różnego rodzaju programy lojalnościowe, polecania, macie kody drukowane i możecie tak naprawdę tą jedną polisę, którą kupicie na Mubi kropka p l, jak dobrze pokombinujecie w okazjach i we wszystkim i tam poczytacie te promocje, jeszcze zarobić. Nie dość, że mieć ją prawie że za darmo, to jeszcze możecie zarobić i wyjść do przodu. Wystarczy klikać, czytać i rozumieć. Linki zawsze są w opisie.
No dobra, słuchajcie, mi było miło z wami kolejnego vloga zrobić. Eee, cieszę się, że ten wyjazd jest w stu procentach po naszej myśli. Nawet pogodą się nie przejmujemy, absolutnie nie. Eee, jutro, w następnym, jutro, w następnym vlogu chyba, nie jestem jeszcze pewny, Słowacja i Węgry. Więc Ferrari pojedzie na Słowację. Trzeba będzie blachę z przodu zamontować. Nigdy tego nie robiłem, bo to jest, no bo to tak jest, że ja nawet nie wiem, czy ona może jeździć z przodu w sensie fizycznym, że ona nie odpada przy powyżej jakiejś prędkości typu osiemdziesiąt. To jest tylko dostawka. No niestety w tym aucie nie ma miejsca nawet na małą blachę. Mm, dobrze, jak dotarłeś do tego momentu, e, to koniecznie zostaw kciuka w górę. Kciuk w górę to znaczy, że oglądałeś to, po prostu nic więcej. Eee, napisz jakiś komentarz, na przykład napisz komentarz niedźwiedź. No i tyle, słuchajcie. Widzimy się w następnym i w następnym i w następnym. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!